Cześć, mam na imię Natalia. Cierpię na rzadkie schorzenie genetyczne. Jak o nim usłyszycie, może mi pozazdrościcie. Może też byście tak chcieli żyć. Ale jak usłyszycie całą historię, na pewno wam to przejdzie. Ponieważ dożycie do mojego wieku z tą przypadłością jest wyjątkiem od reguły. Oficjalna nazwa mojego schorzenia brzmi wrodzona obojętność na ból. Oznacza to, że nie czuję bólu. Nigdy nic mnie nie boli. Jeśli ktoś na przykład nadepnie mi na stopę, to nic nie poczuję. Nie zaboli mnie, jeśli wbijesz mi igłę w ramię. Nigdy nie boli mnie głowa. Nie boli mnie, gdy skaleczę się w palec podczas krojenia jedzenia. Pewnie brzmi to dla was jak jakaś supermoc, ale uwierzcie, to nic z tych rzeczy. Ból jest nam potrzebny do życia. Opowiem wam, co przydarzyło mi się w zeszłym roku. Pewnego wieczoru wyszłam spod prysznica. Kiedy suszyłam włosy, zauważyłam, że moja skóra jest cała czerwona. Okazało się, że myłam się w zbyt gorącej wodzie. Nie wiedziałam o tym, bo nie czułam bólu. Nabawiłam się poparzeń drugiego stopnia na plecach, rękach i szyi. Następnego dnia pojawiły się pęcherze. Gdybym czuła ból, wiedziałabym, że woda jest za gorąca i bym się nie poparzyła. Jak widzicie, ból tak naprawdę nas chroni. Bez niego stajemy się bezbronni. To trochę wstydliwe, ale opowiem wam coś ciekawego. Nie czuję, kiedy powinnam iść siusiu, więc chodzę do łazienki codziennie o tych samych porach. Moje ciało już się przyzwyczaiło. Muszę to robić, bo nie czuję, kiedy mój pęcherz jest na skraju wytrzymania. Zaczynam coś czuć, gdy zaczynam popuszczać. Ustawiam więc przypomnienia, dzięki którym pamiętam o łazience. Wiem, że to trochę obrzydliwe, ale chcę, byście dobrze zrozumieli, przez co przechodzę. Czy myślicie, że czuję głód, skoro nie czuję, kiedy chce mi się siusiu? Na szczęście tak. Głód kontrolowany jest w ciele przez inny mechanizm. Czuję, kiedy jestem głodna, a podczas jedzenia, że już się najadłam. Bardzo się cieszę, że odczuwam uczucie pełności. W przeciwnym wypadku jadłabym cały czas i bym przytyła. W przyszłości mogę mieć problem podczas porodu. Kobiety wiedzą, że zaraz zaczną rodzić ze względu na odczuwany ból, ale ludzie tacy jak ja, jak się pewnie domyślacie, tego nie czują. To też może wydawać się wam kuszące. Czego chcieć więcej? Możesz rodzić bez bólu, powiecie. Jednak matka musi przeć, by wydać dziecko na świat. A jeśli podczas porodu nie czujesz skurczy, to nie wiesz, kiedy przeć. Prawdopodobnie nie będę więc w stanie rodzić naturalnie. Będę musiała mieć cesarskie cięcie. To jednak przyszłość. Chcę wam opowiedzieć więcej o tym, z czym zmagam się teraz. Czy wiecie, co jest moim najczęstszym problemem? Gryzienie się w policzek podczas jedzenia. Nie robicie tego tak często jak ja, Bo z doświadczenia wiecie, że zaboli. A ja nigdy nie czułam bólu, więc nie mam tego doświadczenia. Dlatego podczas jedzenia często gryzę się w policzek lub język. Czasem mam usta pełne krwi. Wtedy przestaję jeść i idę przemyć buzię. Właśnie w ten sposób mnie zdiagnozowano. Kiedy wyrosły mi pierwsze zęby, zaczęłam gryźć język. Ciągle się w niego gryzłam, więc zawsze miałam w ustach pełno krwi. Mama powiedziała o tym lekarzowi, a on stwierdził, że to nie jest normalne. Na początku nikt nie wiedział, co mi dolega, bo to bardzo rzadka przypadłość. Potem wykonano różne badania. Lekarze rozwiązali zagadkę, gdy zorientowali się, że nie czuję bólu. Mama powtarza, że najtrudniej jej było, gdy byłam malutka. Przykładowo, kładła mnie na drzemkę, a ja później budziłam się z niej z fioletowymi oczami. Okazało się, że za mocno wciskałam w nie piąstki podczas pocierania. Dzisiaj też mam wiele problemów, ale przynajmniej nie są one zmartwieniem rodziców. W szkole podstawowej miałam mnóstwo przygód. W tym wieku jest się za małym, by o siebie dbać. Bardzo chciałam jeździć na rolkach. Błagałam mamę, ale oczywiście nie kupiła mi rolek. Pewnego dnia pożyczyłam je więc od przyjaciółki. Po powrocie do domu moje lewe ramię dziwnie nisko zwisało. Upadłam na nie podczas jazdy na rolkach. Nie poczułam bólu, więc nie wiedziałam o złamaniu. Jeździłam beztrosko na rolkach, jakby nic się nie stało. I przewróciłam się drugi raz. O ile dobrze pamiętam, złamałam rękę w sześciu miejscach. U dzieci złamane kości zrastają się zazwyczaj w miesiąc, ale ja musiałam nosić gips przez cztery miesiące. W tym samym czasie stała się kolejna dziwna rzecz. Ciągle miałam na ciele siniaki. Nosiłam też bandaże na rękach, nogach, a nawet na głowie. Zauważyła to jedna z sąsiadek. Przez jakiś czas mnie obserwowała. Pomyślała, że ktoś mnie bije w domu, skoro mam tyle siniaków, więc zadzwoniła na policję. Przyszło do nas dwóch pracowników socjalnych. Rodzice pokazali dokumentację lekarską i wszystko skończyło się dobrze. To trochę smutne, mimo to śmiejemy się, gdy to wspominamy. Powiedziałam wam o wszystkich wadach. A czy są jakieś zalety nieodczuwania bólu? Możliwe, ale nie sprawdzałam. Pamiętacie ten czas, kiedy na YouTubie modne było jedzenie najostrzejszej papryczki na świecie? Tamte filmy miały miliony wyświetleń. Ludzie zarobili w ten sposób mnóstwo pieniędzy. Gdybym chciała, mogłabym zjeść najostrzejszą papryczkę na świecie. Mogłabym wystąpić gościnnie na czyimś kanale, nie wspominając o moim schorzeniu. Mogłabym nawet założyć swój własny kanał, gdybym zdobyła popularność jako gość. Zarobiłabym mnóstwo pieniędzy. Nie no, żartuję. Nie dajcie się zwieść temu wideo. Nie lubię stać przed kamerą. A poza tym nie chcę zarabiać na czymś, co naprawdę utrudnia mi życie. Czytałam gdzieś, że jakiś mężczyzna z Indii żyje ze swojego schorzenia.
Występuje na ulicy, wbija sobie pręty w ciało, chodzi po ogniu i pozwala, by samochody przejeżdżały mu po stopach. To bardzo ryzykowne, nawet jeśli nie czuje bólu. Łatwo może zrobić sobie krzywdę. Ludzie tacy jak ja i tak ryzykują. Po co więc robić te niebezpieczne sztuczki? Niestety, ludzie z moim schorzeniem żyją krótko. Dużo wam już opowiedziałam, więc teraz rozumiecie dlaczego. W każdej chwili może mi się coś przydarzyć. Na przykład zawał. Zawał zwiastują pewne objawy. Jeśli czujesz ból w klatce piersiowej, wiesz, że musisz natychmiast jechać do szpitala, żeby lekarze mogli zainterweniować, zanim dostaniesz ataku serca. U mnie to niemożliwe. Nie czułabym bólu w klatce, więc o zawale dowiedziałabym się, gdyby się zaczął. Natomiast z jednej rzeczy jestem zadowolona. Nie cierpię z powodu bólów menstruacyjnych. Moja mama ma okropne skurcze menstruacyjne. Zaczynają się długo przed okresem i trwają kilka dobrych dni. Gdybym czuła ból, pewnie cierpiałabym jak moja mama. Na szczęście nie muszę się tym martwić. Kolejną zaletą jest to, że nigdy mnie nic nie swędzi. Niektórzy ludzie z tym schorzeniem również tak mają. Jestem jedną z nich. Jeszcze nigdy nie musiałam się podrapać. Nieważne ile komarów mnie pogryzie, mnie to nie swędzi. Nawet jeśli ugryzienie puchnie lub czerwienieje, nie mam potrzeby się drapać. To zabawne, bo komary mnie uwielbiają. Gdy w pokoju znajduje się dziesięć osób, gryzą tylko mnie. Gdybym czuła swędzenie, byłoby to uciążliwe. Chyba w ten sposób nadrabiam sobie negatywne aspekty choroby. Im więcej zalet wymieniam, tym więcej mi się ich przypomina. Na przykład nie pocę się, nawet jak jest gorąco. A co to ma wspólnego z bólem, zapytacie? Macie rację. Jednak osoby z tą przypadłością po prostu się nie pocą. Nie muszę się więc zastanawiać, czy brzydko pachnę. Nigdy w życiu nie kupiłam dezodorantu. Mój lekarz od lat zajmuje się moim schorzeniem. Kiedyś powiedział: jedyny ból, który poczujesz, to ból złamanego serca. Ale jeszcze nigdy się nie zakochałam. Wiem, że to głupie, ale marzę, by się zakochać, a potem zostać porzuconą, żebym mogła doświadczyć bólu złamanego serca, o którym mówił lekarz. Czytałam w internecie, że złamane serce sprawia niemal fizyczny ból. To moja jedyna szansa na doświadczenie bólu. Kto wie, może w końcu go doświadczę. Na koniec muszę o czymś wspomnieć. Czy istnieje lek na to schorzenie? Niestety nie. Ale znane są powody i okoliczności, w których występuje. Więc być może da się znaleźć na nie lek.
Bardzo niewielu ludzi cierpi na tę przypadłość. Dokładna liczba nie jest znana, ale szacuje się, że wynosi mniej niż pięćset. Dla firm farmaceutycznych mniejsza liczba przypadków to mniej pieniędzy, więc nikt nie inwestuje w pracę nad lekarstwem. Wiecie, że leki na różne schorzenia znajduje się podczas badań naukowych, a badania od gotowego leku dzielą długie lata. Może w przyszłości coś się zmieni, ale na razie leku nie ma. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Teraz znacie już całą historię. Powiedzcie, chcielibyście być na moim miejscu? Napiszcie swoją opinię w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, by poznać wciągające historie innych ludzi. Jeśli masz ciekawą historię, wyślij ją do nas mailem. Adres znajdziesz w opisie pod filmem. Na razie!